Cześć! Dzisiaj kolejny trening dla kobiet w ciąży. Będzie to trening z użyciem takiej dużej piłki. Będzie to raczej taki luźniejszy trening, więc będzie odpowiedni dla kobiet w każdym trymestrze. Zaczniemy sobie od pozycji stojącej i będziemy sobie robić takie głębokie przysiady. Piłkę będziemy sobie kierować do przodu. Kolana idą na zewnątrz, stopy są ustawione na zewnątrz. I zaczynamy powoli. Daję łapkami piłkę do przodu, rozszerzam kolana, siadam tutaj głęboko. Całe stopy muszą być na podłodze, więc opieram piętę, palce, całe stopy i wracam sobie do góry. Jak schodzę sobie tutaj do dołu, dziewczyny, to żebym tutaj też mi się nie zapadały kostki, tylko kostki kieruję sobie na zewnątrz, robię tutaj ładny łuk na stopie, kolana również na zewnątrz, trzymam sobie piłkę z przodu i jak wracam piłkę, wracam. Dobra, i zaczynamy. Jedziemy sobie raz i wydech, wracam, napinam pośladek. Dwa i wracam. Trzy i wracam. Cztery i wracam. Pięć i wracam. Sześć i wracam. Siedem i wracam. Osiem. Otwieraj biodra, wydech, napnij pośladek. 9. Hop. I 10. Hop. Ok, piłka idzie do przodu, siadam i chwilkę sobie zostaję w takim głębokim przysiadzie, kolana tak samo na zewnątrz i bujam sobie biodra na boki, piłka na boki, plecy staram się trzymać jak najbardziej proste, nie zaokrąglaj się mocno, ile dasz radę, wyprostowuj się i bujam. Hop, hop, hop i powoli trzymając się piłki, podnoszę się do góry, chwilkę odpoczywam i znowu siadam głęboko, piłka przód i bujam prawo, lewo. I znowu góra. Dobra, następnie przejdziemy sobie do niższej pozycji. Kolana daję sobie szeroko, a stopy daję sobie wąsko. I siadam sobie na piłeczce. Klatkę piersiową opieram o piłkę. Jest mi tutaj fajnie, wygodnie. I będę sobie pracować stopami, krzyżując oraz rozszerzając, ok? Krzyżuję, siadam sobie na stopy, wracam do przodu i daję mocno stopy na zewnątrz. Siadam na stopy, krzyżuję I hop. Tutaj wdech, hop, wydech. Wdech i wydech. I wdech. I wydech, stopy na zewnątrz. Stopy środek i stopy na zewnątrz. Stopy środek i stopy na zewnątrz. Hop. I na zewnątrz. Środek i na zewnątrz. Środek, na zewnątrz i środek i na zewnątrz. I teraz będziemy robić, dziewczyny, odwrotnie. Czyli siadam, stopy na zewnątrz, hop. Idę do przodu, stopy krzyżuję środek. Stopy na zewnątrz, stopy środek. I pięknie tutaj pracujemy nad rotacją wewnętrzną i zewnętrzną w stawach biodrowych. Raz, hop. Wdech i wydech. I wdech. I wydech. I wdech. I wydech. I wdech. Wydech. I wdech. I wydech. Dobra, stopy dajcie sobie, z kolana dajcie sobie już troszeczkę wężej, stopy wężej. Opieram się o piłkę, mogę sobie dać dłoń tutaj pod brodę i powoli rozluźniam sobie miednicę, bujam bioderkami na prawo i na lewo. Ja bym chciała narysować tutaj tyłkiem uśmiech. W jedną, hop w drugą. W jedną, w drugą. W jedną, w drugą. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Wdech, wydech i wdech i wydech. Teraz spróbuj troszeczkę miednicę podwinąć, no i na wydechu hop. Wdech, wydech, podwiń. Wdech, wydech, podwiń. Wdech, wydech, podwiń. I tutaj na wydechu możesz czuć, że brzuszek się delikatnie napina, jakby mięśnie brzucha otulają dzidziusia i to jest jak najbardziej w porządku. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Spróbuj tutaj właśnie wyłączyć kręgosłup piersiowy i tylko popracuj odcinkiem lędźwiowym i miednicą. Wdech, wydech, przytul dzidziusia. Wdech, wydech, przytul dzidziusia. Wdech, wydech, przytul.
Wydech, przytul. Wdech, wydech, przytul. I wdech, i wydech, przytul. I spróbuj porobić teraz kółka miednicą w jedną stronę. Swobodnie sobie tutaj oddychając. W drugą stronę kółka. Super. I teraz przejdziemy sobie do siadu. Piłkę sobie zostawiam po jednej stronie, jedną nogę sobie robię do wyprostu, drugie kolano mam tutaj na zewnątrz, piłkę zostawiam sobie na boku i powoli będę sobie otwierać pięknie klatkę. Patrzę pod pachę, dwie łapki daję na piłkę i na wdechu wracam. Wydech, rozciągam. Wdech, wracam. Staraj się tutaj nie odrywać kolana od ziemi, nie uginać nogi. Palce skieruj na siebie. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech. Wydech. Tą rękę tutaj staraj się kierować nie do przodu, tylko tutaj koło ucha i patrz pod pachę, ładnie rozciągając cały bok. Wdech, wydech, wdech, wydech i chwilkę sobie zostań. Oddychaj. Wdech, wydech, wdech, wydech i wdech, i wydech. Super. Następnie piłkę daj sobie przed siebie i idziesz nią jak najdalej do przodu, rozciągasz plecy i wracasz. Troszkę zmień kierunek i znowu piłka w przód. I wróć. I do nogi lewej. Rozciągnij. I wróć. Jeszcze raz. Wróć. I wydech. I wdech, wróć. I wydech. I wdech, wróć. Piłka idzie na drugą stronę. Zmieniam sobie ustawienie nóg. Raz i raz. I najpierw sam skłon. Hop.
Wydech, wdech, wydech, rozciągam i wdech, wracam. Wydech i wdech. Wydech i wdech. Wydech i wdech. Wydech i wdech. I wydech. Zostań, chwilkę rozciągnij. I wróć. I jeszcze raz. Wydech i chwilkę poddychaj. Wdech i wydech. Staraj się oddychać do dolnych żeber. Kieruj sobie oddech tutaj, do boku. I ostatni wdech. I wydech. I jedziemy sobie piłeczka po skosie, rozciągam plecy i wracam. Zmień troszkę kierunek i wracam. Do przodu i wracam. Do przodu i wracam. I jeszcze. Rozciągnij. Wdech, wróć. Rozciągnij. Wdech, wróć. Rozciągnij. Wdech, wróć. I rozciągnij. I wróć. Dobra, i następnie ustawiam się w pozycji leżenia na boku. Nogę to od dołu sobie troszeczkę uginam i cofię. Nogę z góry daję na piłeczkę i będę sobie tutaj pracować kolanem, otwierając miednicę i hop, kolano kieruję do środka. Otwieram i do środka. Leżę sobie ładnie na boku i pracuję nogą. Otwórz, kolano środek. Otwórz, kolano środek. Otwórz, przyciągnij kolano do brzucha, piłkę i następnie kolano do środka. Kolano do sufitu, kolano do środka, do podłogi. Kolano do sufitu i do podłogi. I raz, i hop. I raz, i hop. I przyciągnij, i wdech. I wydech, przyciągnij, i wdech. I wydech, przyciągnij. I wdech, i wydech, przyciągnij. Wdech, i wydech, i wdech. Super. I tak samo sobie robimy na drugą stronę.
Przechodzę sobie, powoli kładę się na boku, kolano od spodu uginam, cofię, to od góry daję sobie na piłeczkę. Mogę tutaj albo sobie leżeć, albo właśnie podpieram sobie głowę. Idziemy sobie. Otwieram i kolano środek. Otwieram, kolano środek. Raz, kolano środek. Przyciągnij do brzucha i do tyłu. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Jak piłka ucieka, to sobie popraw nogę i pracuj. Kolano do podłogi. Do sufitu kolano, do podłogi. Do sufitu, do podłogi. Do sufitu, do podłogi. Do sufitu, do podłogi, do sufitu, do podłogi. Bardzo łatwe ćwiczenie. Można sobie wykonywać nawet leżąc, właśnie oglądając telewizję. A super tutaj będzie nam się mobilizował właśnie staw biodrowy. Raz, hop, raz, hop i raz, i hop, i raz, i hop. Dobra, zdejmuję sobie obie nogi, kładę się powoli na plecy, piłkę sobie daję tutaj pod pupę, trzymam sobie nogami, dłonie szeroko dla stabilizacji i teraz super ulga dla naszego kręgosłupa lędźwiowego. Powoli sobie skręcam nogi na jedną stronę, wydech, wracam. Wdech na drugą, wydech, wracam. Raz, wydech, wróć. Powoli na drugą, kontroluj ten ruch, żeby nie było takiego bezsensownego bujania, będzie bolał wtedy też odcinek lędźwiowy. Kontroluj to i zawsze na wydechu wracaj, aktywuj delikatnie mięśnie brzucha. Wdech i wydech. Na lewo, wydech, wróć. Wdech na prawo, wydech, wróć. Wdech na lewo, wydech, wróć. Wdech na prawo, wydech, wróć. Lewo, wróć. Prawo, wróć. Dobra, i teraz zostaw sobie nogi i powoli same stopy ruszasz. Raz na siebie, od siebie.
Raz, raz. Porób sobie kółka stopami. W jedną stronę, w drugą stronę. No i chwilkę sobie zostań w tej pozycji i poddychaj do dolnych żeber. Na wdechu rozszerzaj dłonie, na wydechu łącz. I ostatnie dwa oddechy. Wdech, wydech i ostatni wdech i wydech. I powoli piłeczka idzie na bok, przekręć się na boczek i powoli się podnieś. Dziękuję.